Połowa sierpnia jest to tradycyjny okres, kiedy rozpoczynamy siewy rzepaku ozimego. Dzisiaj przyjrzymy się, jak wyglądają prace podczas siewu odmiany S Y Glorietta od Syngenta. Znajdujemy się dzisiaj w powiecie złotowskim na terenie gospodarstwa rolnego CERES. To właśnie tutaj rozpoczynamy siewy jednej z czołowych odmian rzepaku firmy Syngenta. Glorietta, bo o niej mowa, jest to odmiana, która wyróżnia się bardzo dobrą zdrowotnością, a co niezwykle ważne, przydatna jest do wysiewania na różnych stanowiskach, nawet tych słabszych. Jest ze mną właściciel gospodarstwa, pan Tomasz. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Panie Tomku, proszę powiedzieć, jak przebiegają prace, kiedy zaczęliście siewy rzepaku?
Prace w tym roku wyjątkowo dobrze przebiegają. Do tej pory nie padał u nas deszcz od dwunastego sierpnia, co daje nam możliwość siewu od rana do wieczora. Nie siejemy w nocy. Siejemy w, w technologii strip-till. Cały zestaw jest wynajęty z firmy Kowala, także ten sprzęt jest maksymalnie profesjonalny i cieszymy się, że w tym roku, ze względu na te warunki, które są, możemy w ten sposób siać i uważam to za optymalną moją decyzję i cieszę się, że taką podjąłem już w maju, żeby w taki sposób siać, jak teraz dzisiaj to robimy.
Jest to też możliwość wykorzystania wilgoci, ale z tego co widzę, mamy jej tutaj niewiele, prawda?
Tak jestem nawet zaskoczony tutaj, będąc, jak rano przyjechaliśmy na to pole, bo na innych polach trochę więcej było tej wilgoci, a dzisiaj rano już widzimy, że, że, że już tej wilgoci jest bardzo mało.
Rozumiem. Niech Pan powie, co będzie przedplonem dla, dla naszego rzepaku.
Yy, wiem, że to może być kontrowersyjne, bo wielu rolników po grochu sieje zboża, ale my często ze względu na stanowiska, które przejęliśmy kilka lat temu, jeszcze uprawiamy po grochu. To jest wyjątkowo dobry przedplon dla rzepaku.
Tak, i również jęczmień.
I tak wcześniej mieliśmy plantację jęczmienia ozimego na dość dużej powierzchni i tam już też posialiśmy rzepak.
Świetnie. E, proszę mi powiedzieć, a bonitacyjnie, co to są za stanowiska?
Tutaj mamy do czynienia z dość zwięzłą glebą, to jest klasa trzecia B, przechodząca w czwartą, ale to jest dobra, dobrej jakości ziemia.
Utrzymana po prostu w bardzo dobrej kulturze.
Staramy się tą kulturę podnosić każdego roku.
Świetnie. Zatem, kochani, spójrzmy, jak wyglądają prace. Zasiew wykonywany jest metodą strip-till z jednoczesną aplikacją nawożenia. Tutaj warto wspomnieć, że S Y Glorietta jest to odmiana, która efektywnie wykorzystuje nawożenie azotowe. Jest to szczególnie ważne dla tych Państwa, którzy szukają dodatkowych oszczędności.
To, na co warto jeszcze zwrócić uwagę przy omawianiu tej odmiany, to wysoki potencjał plonowania. Jest to zasługa doskonałej zdrowotności, o której wspominałam wcześniej, wysoka tolerancja na suchą zgniliznę kapustnych oraz gen odporności na wirusa żółtaczki rzepy są gwarantem powodzenia uprawy. Również ważną zaletą odmiany S Y Glorietta jest wysoka tolerancja na wertycyliozę, która uznawana jest jako typowa choroba płodozmianowa. Doskonała zdrowotność, zimotrwałość oraz wysokie plony są to cechy, które najlepiej opisują S Y Gloriettę. Pamiętajcie, królowa plonu jest tylko jedna. Do zobaczenia!
Dzień zaczął się wcześnie.
Mamy taką presję.
Jakie rozwiązania?
I co nie zadziałało?
To to jest pytanie.
W tym roku warsztaty w internecie.
Jesteśmy tutaj dla Was.
Wreszcie pada. Wjeżdżamy
i załatwiamy sprawę.
Żeby nie zaprzepaścić tego, cośmy zrobili.
Co nam to daje? Zobaczmy z bliska.
Będzie dobrze.
Jeżeli macie jakiekolwiek pytania,
zapraszam.
Dzięki.